Adam Czeretkowicz dzisiaj. Poznałeś, widzę, jestem Polakiem. WM. Co to oznacza?
Wytłumacz to samo, co przed chwilą dla mnie powiedziałeś.
WM.
WMP to jest Wileńska Młodzież Patriotyczna.
WMP, aha, bo tutaj ta flaga się układa w taką literkę P. Wileńska Młodzież Patriotyczna. Polacy na Litwie trzymają się mocno.
W jedności, ale słabo. Słabo, bo trudne życie mamy tam ugniecione przez różne
Siły.
Jesteśmy teraz w sali gościnnej u księży werbistów w Chludowie pod Poznaniem. Świętowaliśmy, świętujemy cały czas tą radość, tą fetę ku czci Romana Dmowskiego. Kim dzisiaj dla młodego Polaka na Litwie współczesnej, gdzie macie kłopoty, kim dzisiaj jest dla was Roman Dmowski?
Obecnie to...
Proszę mówić szczerze, to się pojawi na YouTubie.
O nie, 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 bez YouTube'a. Nie, nie mogę mówić. Nie chcę, żeby moja... Nie mogę, nie mogę.
Tajne, jeszcze
Czyli mają kłopoty. Czyli okazuje się, że możemy pocieszyć w cudzysłowie wielu narodowców, którzy są prześladowani w Polsce, chociażby tego oto tutaj Adama Czeretkowicza, że są miejsca, gdzie Polacy mają gorzej niż w Polsce, mają gorzej niż ty w Białymstoku.
kłopoty są. Tak, tak. No, chyba tak, chyba tak. Chyba tak.
Puśćmy młodzież, niech sobie się częstuje.
Się z Wilna. Tak. Wilna. Byłem w Wilnie w 90 roku byłem. Ale byłem z kościoła, byłem z orkiestrą dętą byłem w Wilnie ten czas.
Jeszcze ty nie byłeś w Wilnie w 90, co?
Ja się urodziłem tylko w 91.
A to ciebie jeszcze nie było.
A on już był.
A on już był.
Kolega.
Ja mam do pana prośbę.
Tak, tak, proszę mówić.
Gdyby pan był uprzejmy zrobić zdjęcie tego znaczka Wileńska Wspólnota.
Nie, młodzież.
Młodzież patriotyczna.
Wileńska Młodzież Patriotyczna. A odwróć się, kochany, z tyłu.
Tak, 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 no.
WMP. WMP. Bardzo ładny znak graficzny, naprawdę.
Piękne miasto Wilno.
Super.
Zrobił pan?
Znaczy, Wilno.
Zrobiłem. A kim pan jest?
Ja tylko raz byłem w Sowieckim, czyli jak było we Wilnie, w tej holandzkiej,
Moje nazwisko Szarwark, jestem członkiem PiS-u poznańskiego.
Członek PiSu Prawa i Sprawiedliwości, partia z Poznania.
z mojej parafii, w orkiestrze dęta, jak byliśmy.
O, szukamy członków.
A pan skąd?
Ja jestem z Warszawy.
Tam po kościołach żeśmy grali na orkiestrze dętą, ale ten wypadek tak wielki, że pole tam gdzieś tam gaz wleciała, tam się coś wysadziło, tam i taki wypadek
Przyjechaliśmy z Adamem Czeretkowiczem filmować dla Telewizji Narodowej. Tutaj w Chludowie jesteśmy endekami, więc to oczywiste, że tutaj jesteśmy dzisiaj. Wie pan, ja cały czas szukałem ludzi.
I ten czas był żałoba.
Rozumiem, że pan jest takim działaczem, takim normalnym, środkowym działaczem.
I ten ksiądz wejście Goła tam jeszcze
Nie jest pan jakąś figurą żywą w tym w Prawie i Sprawiedliwości.
Żeglą.
w telewizji widziałem, już miał ponad 100 lat, nie wiem, czy jeszcze żyje, ale chyba już nie żyje.
Ilu jest takich porządnych Polaków jak pan w tej partii?
Chyba już nie
Chyba większość.
Przyjmował takie ze śniadanie.
Chyba większość.
A to trzymamy
O, chyba
Zdecydowana większość.
kciuki za PiS poznański.
tak. Na tym grobie tych 14 tam jest pochowanych tam
Dziękuję bardzo. A co, nie ma pan tego, nie odnosi pan tego wrażenia, że sztandar narodowy przez PiS jest wysoko niesiony?
Ale u was leży Piłsudski.
A wie pan, ja kiedyś byłem w Lidze Polskich Rodzin, mnie kiedyś
Moim zdaniem.
Aha.
świętej pamięci Lech Kaczyński z pracy wyrzucił w Izbie Wytrzeźwień Warszawskiej, a potem Jarosław Kaczyński spowodował, że zostałem usunięty z pracy w Ministerstwie Edukacji Narodowej, więc znam od tej strony PiS, ale naprawdę zawsze szukałem takich porządnych Polaków, którzy by byli patriotami, takimi jak pan.
To jest konfident niemiecki. Wiecie, co tego dnia Piłsudski robił? Ja jestem narodowcem, on niszczył narodowców. On niszczył. On tego dnia, co Piłsudski napisał, wiecie, co on zrobił tego dnia? Tak zwany na Opalaju był, dziecko do chrztu posłał. Nawet nie wiedział, gdzie wojska są.
Może pan kogoś pozdrowi. Przez Telewizję Narodową, to będą ludzie oglądali.
A
Nie wiem, jak w Polsce dla nas Piłsudski jest autorytetem jakimś.
wszystkich członków PiS-u z Poznania i w ogóle w Polsce.
Niech będzie autorytetem.
Lokalny
Dla
Dzisiaj o 16
patriotyzm.
narodowców to nie.
spotykacie się, domyślamy się, na tym marszu pamięci.
Dla nas jest Roman Dmowski.
Tak, dzisiaj jest 10 sierpnia, więc ludzie, którzy wspominają ten zamach, katastrofę smoleńską, będą w tym marszu.
I musicie wiedzieć, jak jest ktoś Romanem Dmowskim, to nie jest Piłsudsczykiem. Nie można być On nas niszczy.
Tak jak mówili na tym spotkaniu.
Tak będą.
A potem idziemy pod pomnik.
A pan też jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości? Jesteście kolegami.
Tak, jestem członkiem. Ja jeszcze nie opuściłem żadnej miesięcznicy i przed uroczystością, przed tym pomnikiem smoleńsko-katyńskim gram na klarnecie sam pieśni patriotyczne. Takie, tak.
Pan gra na klarnecie. Proszę pana, a czy może pan być 9, 10, 11 listopada w Warszawie, wtedy kiedy planowane są te niby spontaniczne zamieszki? My wpadliśmy na pomysł, żeby jak najwięcej Polaków wtedy przyjechało do Warszawy, ale było uzbrojonych w kamery. Czy by pan mógł być i grać na klarnecie?
<laughs> Tak, ja bywam często na te wielkie uroczystości w Warszawie, ale tam jest taki tłok, że wtedy <clears throat> klarnet to musi się rozegrać przed tym.
Proszę pana, a jeżeli my zorganizujemy panu Telewizja Narodowa, narodowcy warszawscy, jeżeli my zorganizujemy panu koncert przy pomniku Dmowskiego, przyjdzie pan?
A my to znaczy kto? Narodowcy. No to może ja od razu... Oczywiście, jeżeli będę...
To trzymam pana za słowo.
Bo dobrze, ja jestem bardzo zobowiązany, jeżeli ktoś mówi dobrze o Dmowskim i o narodowcu, bo mi ciężko jest słuchać, jak mi ktoś Piłsudskiego wciska jako autorytet, a ja pochodzę z rodziny powstańczej, z Kórnika, spod Poznania. Teraz mieszkam w Poznaniu, ale przedtem mieszkałem w Kórniku i tam mój ojciec, mój dziadek, mój pradziadek, no i bracia moi byli powstańcami, oni byli narodowcami również i katolikami. Wszyscy, wtedy była Edward Pohl.
Jak pan ma na imię? Pan Edward Pohl, a przez OH, Pol, Hol.
Tak, przez HL, tak. Pohl, tak, się czyta, a pisze się PO samo HL.
I to jest rodzina powstańcza, kórnicka. I w Kórniku jest w tej chwili kilka, 6 lat temu, 7 lat temu powstała ulica imieniem Edwarda Pohla. Ale to nie na...
I to był pana kuzyn jakiś.
Nie, to mój był dziadek, który...
Dziadek, aha. Jak miał na imię?
Edward Pohl, tak samo jak ja.
Tak jak pan. Czyli ma pan swoją ulicę.
Tak, mam swoją ulicę i nawet gratulacje dostałem, to trochę śmieszne, komiczne.
To ja też pozwolę sobie panu pogratulować, trochę w żartach, ale jednak to jest niezwykle ważne, bo pan jest tą autentyczną postacią. Endecja, proszę państwa, to nie jest wymysł jakichś nawiedzonych ludzi z początku XXI wieku. To jest tradycja, to są ludzie, którzy mają swoje ulice, to są ludzie, którzy mają takie talenty i pan będzie przy pomniku Dmowskiego. Szanowni Państwo, nie wiem, czy to będzie 9, czy 10, czy 11 listopada. Ja już się cieszę.
No, ja się też cieszę, że ta postać Dmowskiego zaczyna się mówić coraz więcej o tym. No a jednocześnie mi ciężko czasami słuchać o Piłsudskim, bo nawet Gazeta Polska czasem tam troszeczkę się skłania raz tu, raz Dmowskiemu, raz Piłsudskiemu i wieczny temat Piłsudski, Dmowski. No zdrajcą nie był żaden na pewno z nich, ale
Czyli okazuje się, że to nie jest tak, że PiS jest partią piłsudczykowską, że wśród patriotów polskich, pisowców trwa ożywiona dyskusja i pan stanowczo broni naszych ideałów, wspomnień, emocji. Pochwalę się panu, że nie mam aż tak wspaniałej historii rodzinnej jak pan, ale mój świętej pamięci pradziadek Franciszek Krajewski był w Armii Błękitnej Józefa Hallera.
No tak, no każdy z nas ma jakieś korzenie. Ja nawet pamiętam jeszcze po wojnie, w roku 1950, 50, którymś tam, 60, mój ojciec nosił mieczyk czasem na wyjątkowe uroczystości, ten narodowców, i mówił o ideałach narodowców.
A ma pan mieczyk?
Nie, to wszystko to zostało oddane do muzeum.
A w ogóle ma pan mieczyk?
Nie, ja nie mam tego mieczyka, no ale dla mnie on coś znaczy.
A jakbym panu dał, to pan sobie przypnie?
No to ja będę zaszczycony, oczywiście.
To ja poproszę bardzo, to zaraz pokażmy do kamery. O, to jest mieczyk. Jestem, no to mam, ale sobie frajdę sprawiłem.
Taki sam miał mój ojciec, też powstał, bo razem z 5 braćmi poszedł.
No niech pan przypina. Już. Trzeba się śpieszyć.
Jak to się na widocznym miejscu. Zaraz, aha, już wiem, jak to się przypina.
To się odpina. Tak.
No tego, to ja sobie bardzo to cenię, dlatego że mi to przypomina ojca i w ogóle to Ja wie pan, jak miałem te 15 lat, 12, 15, 18, to w Kórniku powstańcy wielkopolscy, bo tam była pierwsza kompania, która wyruszyła na Poznań i zajęli ten pociąg. To był mój ojciec tam i tak dalej. To oni w tym czasie, wie pan, nie byli wcale takimi starymi ludźmi, dlatego...
Ile miał lat?
No, ile miał w tej chwili, gdyby żył mój ojciec, to by miał 116 albo 115, by musiał wyliczyć. No, ale wtedy to oni nie byli.
To ze 20 kilka lat.
Tak, tak, on nie miał jeszcze 20 lat chyba. Jego bracia byli starsi i młodsi, bo najmłodszy jego brat, Marian, to był muzyk, skrzypek. To on miał wtedy 15 lat i go nie chcieli przyjąć, więc tam siłą wlazł i wreszcie został też przyjęty. To jest długa historia.
Czyli biliście, parliście, pana przodkowie parli do bitwy o Polskę.
Tak, tak. I kobiet nie brali do powstania, ale to wcale nie znaczy, że kobiety nie brały udziału. Brały udział i robiły wszystko, co było potrzebne do...
Panie Edwardzie, mamy jeszcze ostatnie 50 sekund. Eugeniusz Sendecki, Telewizja Narodowa. Dzisiaj jesteśmy w Chludowie, jest rok 2013 i szykujemy się, żeby dać odpowiedź na niby te spontaniczne zamieszki. Wygramy, wygra Telewizja Narodowa.